Nie miałem dużo snów, które uważam za prorocze i takie ważne dla mojego życia, ale dwa miałem. O jednym mówiłem wczoraj, czy przedwczoraj, nie pamiętam, bo nagrywam to ciurkiem, ale w każdym razie niedawno. Natomiast drugi sen, też opowiadałem o nim, to był taki sen, jak śni mi się, że stoję przed polem minowym, wiem, że to jest pole minowe, nie wiem jak go przejść, pojawia się człowiek w kapturze z kijem w ręku i mówi, czy nauczyć się jak przechodzić przez pole minowe. Ja mówię, oczywiście, i on trzyma, nagle ten kij tak trzymał pionowo, tak trzyma go poziomo w dwóch rękach i mówi, idź za mną. Ja idę za nim, przeszedłem za nim po tym polu minowym, nic nam się nie stało. I cały czas mnie ciekawiło, dlaczego on ten kij tak trzyma. On się odwraca, ściąga kaptur, a ja patrzę, a to jest Jezus. I ja mówię, dlaczego ten kij tak trzymałeś? On mówi, żeby ci pokazać, że w życiu najważniejsza jest równowaga. Obudziłem się i wtedy wiedziałem, że Bóg mówi, zwracaj uwagę na zdrowy balans w życiu. Balans między modlitwą a pracą, między relacjami z innymi, a dbaniem o siebie, dbaniem o ciało, a dbaniem o ducha. Po prostu zwracaj uwagę na balans. Myślę, że kilka najgorszych rzeczy w moim życiu to właśnie wydarzyły się dlatego, że nie dbałem o ten balans. To jest jeden z takich dwóch snów, który uważam za znaczący. I są ludzie, do których Bóg nigdy nie przemówi przez sny. I są ludzie, do których Bóg często przemawia przez sny. I są ludzie, do których Bóg co jakiś czas przemawia przez sny. Więc wszystko jest w porządku, jakkolwiek cię Bóg prowadzi. Ale chcę trochę powiedzieć o interpretacji snów, o takich chociażby prostych zasadach, tak? A dlaczego w ogóle o tym mówię? Bo czytamy Księgę Rodzaju, 40 rozdział, Józef jest w więzieniu, podczaszy i piekarz, których faraon ze złością wrzucił do więzienia, mają sny. On im te sny interpretuje. I ta interpretacja całkowicie, ale to całkowicie się spełnia, tak? Rozdział 40, wiersz 20 mówi tak. Na trzeci dzień w dniu swoich urodzin faraon wyprawił ucztę dla wszystkich swoich dworzan i wtedy kazał wezwać przełożonego podczaszych i przełożonego piekarzy i stanąć pośrodku dworzan. Przełożonego podczaszych przywrócił na dawny urząd, podawał więc on faraonowi puchar do ręki, przełożonego zaś piekarzy kazał powiesić, jak zapowiedział Józef. A więc Józef wiedział, jak interpretować sny i kiedy będzie interpretował sen faraona, będziemy to czytać za jakiś czas, to też zobaczymy tam taki ciekawy niuans, o którym już trochę w tych audycjach mówiłem. Ale kiedy my mamy jakieś sny, które myślimy, że mogą być od Boga, to dla mnie jest kilka elementów, które wymienię, które wydają mi się takie istotne. Bo oczywiście zawsze jest ta zasada, jak diabeł nie potrafi cię od czegoś oderwać, to będzie cię chciał w tym utopić. Kiedy był dzień Pięćdziesiątnicy i Piotr głosił i mówił o tym, że Duch Święty zstępuje, że Bóg daje Ducha Świętego, to mówił to w kontekście proroctwa i mówił o widzeniach, o proroctwach, o snach.
I teraz są ludzie, którzy odrzucają wszystko, co nadprzyrodzone, mówią, to nie istnieje. I są tacy ludzie, którzy w każdym śnie będą się dopatrywać, że Bóg im coś powiedział. Wiadomo, między tymi dwoma skrajnościami jest złoty środek. Pierwsza rzecz, i dla mnie to jest najbardziej istotna, jest następująca. Bóg da ci wewnętrzną pewność, że ten sen był od Niego. Bóg da ci wewnętrzną pewność, że ten sen był od Niego. I myślę, że to jest bardzo, bardzo istotne, że bez tej takiej wewnętrznego przekonania obudziłem się i wiem, że ten sen był od Boga, to ja mam bardzo dużo snów, ponieważ mam za sobą trochę takiego backgroundu terapeutycznego, psychologicznego, dziesiątki lat pracy z ludźmi, więc potrafię rozpoznać, kiedy po prostu to są moje lęki albo jakieś wydarzenia ważne, które były w danym dniu i po prostu one w tym śnie się przejawiają. Prosty przykład. Przed laty my zakładaliśmy firmę i między innymi otworzyliśmy sklep zoologiczny. I myśleliśmy o tym, że fajnie by było mieć sklep zoologiczny w jakiejś galerii. I wtedy w mieście, gdzie mieszkaliśmy, budowali galerię i mi się przyśniło, że mamy sklep w galerii i po prostu obudziłem się taki podekscytowany. No ale zanim galerię wybudowali, my już zamknęliśmy ten sklep. <laughs> Więc jakby prosta rzecz, że to było po prostu tylko moje takie pragnienie. Więc pierwsza rzecz, wewnętrzne przekonanie, że to jest od Boga. Druga rzecz, może się wydawać ta druga kontrowersyjna. Jasny przekaz. Niektórzy ludzie mają tak skomplikowany, że szedłem sobie parkiem, ale tak naprawdę był to park w oceanie, a to wszystko znajdowało się na Marsie, a obok była zielona dżdżownica, która kiedy przechodziła przez czerwone korale, to wychodziła z nożyczkami żółtymi. Tak, wiem, przejaskrawiam, kpię sobie, ale niektórzy tak jakby komplikują rzeczy i doszukują się znaczeń, których nie ma. Natomiast druga rzecz, jasne przesłanie. Za tym pierwszym razem, kiedy opowiedziałem ten sen przed chwilą, który miałem, to było jasne przesłanie. Dbaj o balans w życiu. Ale jasne przesłanie, nie chodzi mi tylko w tym stwierdzeniu jasne przesłanie, że to Bóg daje ci jasne przesłanie, ale chodzi o to, że ty musisz to przesłanie uczynić jasnym, klarownym i takim przed sobą. Ja teraz przed sobą widzę, bo mam, jeżeli Bóg do mnie przemawia przez jakiś werset biblijny, jakieś proroctwo, jakiś obraz, to ja sobie wywieszam to, co uważam, że jest kluczowym takim słowem dla mnie od Boga na dziś. Mam przed sobą tutaj, w tym gabinecie, gdzie nagrywam, wywieszony ten fragment biblijny. I trzymam się tego wersetu, często go sobie przypominam. I wiem, że będą takie sytuacje, kiedy będę czytał ten werset i będę mówił, ale to jest niemożliwe, pomyliłem się.
I jeżeli będę trwał w wierze, mówiąc, Boże, dobrze, może się pomyliłem, przepraszam, ale póki co wierzę, że to Ty, to zwykle przychodzi, to tak jakie zwątpienie przychodzi chwilę przed tym, jak przychodzi Boża odpowiedź, bo Bóg chce nas nauczyć jednej rzeczy. Ty nie mogłeś tego zrozumieć, to nie mogło się stać po ludzku, ale ja to uczyniłem. A więc jasny przekaz, jasny, że ty rozumiesz, co w nim jest i jasny, bo uczynisz go jasnym dla siebie, takim ważnym. I kolejna rzecz, która jest, to jest, co kiedy przekaz nie jest jasny. Mówisz, Andrzej, a może przekaz nie być wcale taki jasny? Okej? Zakładam, że w niektórych przypadkach nie będzie jasny. Ostatnio znajomy mi podpowiedział i powiedział, że mieli z żoną jakiś taki sen, który uważali, że jest snem proroczym, był i nie mogli go zrozumieć. I wtedy on pomyślał zaraz, a co ten symbol znaczy w Biblii? Bo to był taki pewien symbol, był w tym śnie. I sięgnęli do słownika symboli biblijnych, tak, czyli co dany, przeczytali i nagle takie ogarnęło ich przeświadczenie, tak, to jest właśnie to, co Bóg chciał nam powiedzieć. To wewnętrzne przekonanie, to wewnętrzne przeświadczenie, że to Bóg mówi, jest tutaj istotne. Tak? Mówiłem jako o pierwszym punkcie o nim, że Bóg chce mówić, ale też kiedy interpretujemy to przekonanie, że tak, to jest to. A co w momencie, kiedy nie wiesz, bo to nie jest jakiś symbol, który występuje często w Biblii, albo jest to symbol samochodu, który nie ma w Biblii. Możesz porozmawiać, jeżeli znasz jakichś ludzi obdarowanych proroczo i którzy nie zdziwaczeli, bo są ludzie obdarowani proroczo i są tacy dziwaczni troszkę, ale jeżeli ktoś ma sprawdzoną służbę proroczą, możesz prosić tą osobę, żeby modliła się z tobą i zinterpretowała tak, jak Józef zinterpretował ich sny. W każdym razie warto na to zwracać uwagę. Niezależnie, czy Bóg mówi przez sen, przez proroctwo, przez czytanie Biblii, przez nasze odczucia, przez sumienie, przez drugiego człowieka. Warto zwracać na to uwagę i postępować zgodnie z tym, do czego to słowo nas wzywa, nie tak jak ja, kiedy pierwszy raz w życiu usłyszałem głos Boga, modliłem się w pewnej sprawie i takie miałem wyraźne odczucie, za dużo robisz, za mało się modlisz, więc ja wszystkim znajomym powiedziałem, że Bóg do mnie przemówił, powiedziałem, co do mnie powiedział, ale nie zacząłem się więcej modlić. Więc zwróćmy uwagę, podejdźmy do tego dojrzale. I Duchu Święty, który rozlewasz dary prorocze w swoim ciele, który rozlewasz dary prorocze na każdego wierzącego, prosimy Cię, daj nam tą wrażliwość na Twoje działanie, daj nam też jasne zrozumienie tego, co mówisz i daj nam posłuszeństwo temu, z czym się do nas zwracasz. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.